No i Bitcoin dość mocno przebija te 92 tysiące, więc teraz naturalnym targetem byłaby okolica 98 i 102 tysięcy. Tylko czy na pewno możemy patrzeć właśnie na ten jedyny wykres, bo zobaczcie, co dzieje się na DXY. DXY odbija się od ważnego wsparcia wyznaczonego już bardzo dawno i dominacja USDT również jest w momencie, o którym dawno mówiłem, że potrzebujemy tam niższego dołka. Oczywiście te spadki na USDT dały nam możliwość wzrostów na krypto, tylko czy teraz nie jest moment odwrotu? Patrząc po Ethereum, które wreszcie chociaż przez chwilę kosztowało ponad 1800 dolarów, no to mamy tutaj co analizować, ale przygotowałem też trochę altów. Solana jest teraz w strefie podażowej, zrobiła bardzo ładne SFP. Link również podchodzi pod opór, więc prócz Bitcoina i scenariuszy, które ja teraz widzę, a widzę prawdopodobną konsolidację, omówimy sobie kilka kluczowych altcoinów, tak jak to zrobiliśmy na wczorajszym live'ie, czyli konkretne setupy, możliwe rozegrania na najbliższe kilkanaście godzin. Więc ciao, buongiorno, z tej strony GrimCrypto, to nasze kolejne Grim Talks z aktualizacją rynku kryptowalut, już drugie z rzędu. Pamiętajcie, że wszystko co tutaj usłyszycie nie jest żadną poradą inwestycyjną, jest to moja opinia, ty możesz to wykorzystać w celach edukacyjnych, a ryzyko inwestycji w kryptowaluty wiąże się z utratą całego kapitału, bądź też z jego pomnożeniem, jeśli oglądasz market update'y od GrimCrita. Przechodzimy sobie już do wykresów, a ty nie zapomnij kliknąć teraz subskrypcji, teraz, no i dzwoneczka, bo bez dzwoneczka i tak nie dostaniesz powiadomienia, a łapa w górę to po tym materiale, jeśli uważasz, że był dla Ciebie pomocny i potrzebny, zostaw mi tą łapę w górę, przez to też więcej ludzi dowie się o tym, co my tutaj robimy. Przechodzimy na wykresy i zaczynamy sobie od ogólnego pojęcia na Bitcoinie. Tutaj będzie krótko, ale za to bardzo treściwie. Swoją drogą wiem, że bardziej lubicie ciemny kolor, jeśli nie, to napisz mi to w komentarzu, ale mam zostawione od wczoraj wykresy jeszcze na białym, więc też na białym popracujemy. Zejdźmy sobie teraz do Bitcoina, do tych najważniejszych stref, które teraz widzę, bez większego udziwniania, bo to ma być krótki materiał. Zobacz, przebiliśmy na wykresie D1, zamknęliśmy świecę powyżej tych 92 tysięcy, to ogólnie jest jak najbardziej byczym sygnałem, w ogóle super prowzrostowym, biorąc pod uwagę Fear and Greed. Biorąc pod uwagę Fear and Greed, zobaczcie, już rynek wchodzi w niesamowite gridowanie. Swoją drogą to też jest bardzo ciekawe, że przecież byliśmy tutaj, każdy się bał w ogóle wchodzić w rynek, gdzie mówiłem, że potrzeba robić DCA, każdy zastanawiał się, co dalej, ale teraz w sytuacji, kiedy mamy 93 tysiące, to ty znowu się zastanawiasz i idziesz w stronę tego, że no jakby teraz spadł do 82 tysięcy, 80 tysięcy, to bym kupił. Zastanów się. Zastanów się, jak ty myślisz o inwestowaniu. Zastanów się, czy ty bierzesz pod uwagę to, co widzisz na wykresie, czy zastanawiasz się nad tym, co ty byś chciał, żeby się wydarzyło. Bo ja przez swoje 10 lat doświadczenia nie rzucam słów na wiatr, mówię to, co widzę i teraz zauważam po prostu najważniejsze pułapki psychologiczne, które się dzieją na rynku, że a może teraz jakby spadł do 80, to bym kupił. No stary, na to był czas, na to jeszcze czas będzie. Przechodząc do wykresu, to zobaczcie, jeśli teraz przebiliśmy tą strefę, no to naturalnie mamy strefę 98 i 102.
Ta nasza strefa tutaj jest silnie podażową strefą, którą należy sobie zaznaczyć. Biorąc pod uwagę dwa aspekty możliwych rozegrań, to możemy podejść do tego bardziej konserwatywnie, czyli z wykresu weekly. Co mam tutaj na myśli? Tak naprawdę do momentu, jak nie zamkniemy świecy weekly na Bitcoinie, to nie jesteśmy w stanie za bardzo określić realnej siły na tej świecy oraz na tym wykresie, bo gdzieś tutaj miałem też wykres pokazujący wolumen na weekly. O, i to jest właśnie ten wykres, gdzie mamy pokazany wolumen na weekly. No i zobacz, bardzo ważna rzecz. Ten wolumen tutaj ciągle spada, a tutaj biorąc pod uwagę aktualną świecę, to nie jest on za duży. Potrzebujemy tutaj wyższej świecy wolumenowej, czyli musimy zaczekać, gdzie rzeczywiście i realnie ta świeca się zamknie, no bo jeśli mamy takie silne wybicie, a nie idzie za tym wolumen, to coś się tutaj może święcić. Więc wracając do tego wykresu, czekamy bardziej konserwatywnie na zamknięcie się świecy weekly powyżej tego poziomu. Dopiero wtedy zaczynamy rozważać jakieś longi właśnie z okolic tej strefy 90-92 tysiące. Ale możemy też zerknąć na trzydniową świecę, która jest, nazwijmy to, troszeczkę mniej bezpieczną i ona się zamyka za jeden dzień. I teraz co mam na myśli? Jeśli my świecę trzydniową zamkniemy powyżej tej strefy niebieskiej, wtedy ja będę szukał właśnie po reteście tej strefy wejścia w pozycję długą z okolic 90 tysięcy dolarów. Więc na ten moment ja oczekuję konsolidacji w tym miejscu i uważam, że do tego dojdzie. Ta konsolidacja jest tutaj potrzebna, ponieważ po takim silnym impulsie warto byłoby zebrać siły, czy to do jeszcze jednego zjazdu w dół, czy to właśnie do zbierania pozycji długich na target w okolicach nawet 102 tysiące dolarów. Więc czekamy, jeśli byłaby konsolidacja, to będziemy starali się właśnie łapać, tak jak w tym przypadku. Zobacz, kiedy byliśmy tutaj nad tą linią trendu, w tym miejscu, byliśmy nad linią trendu, była konsolidacja, był wystrzał. Dokładnie tego samego teraz oczekuję, czyli zejścia nawet tutaj do okolic tej szarej strefy, która również jest na naszym Telegramie, linki masz w opisie. I stąd po zebraniu płynności, po jakimś fajnym ruchu albo strukturze, będę szukał pozycji długiej z okolic 90 tysięcy dolarów. Dodatkowo, biorąc pod uwagę Bitcoina z wykresu dwugodzinowego, to wczoraj zaznaczyliśmy sobie tą strefę 92 tysięcy jako strefę wsparcia ewentualnego retestu i zobacz, my zeszliśmy do tego momentu, na Telegramie już w ogóle były pogłoski, że o, spadamy do, nie wiem, 80 koła, no ale zareagowaliśmy idealnie na tą całą szarą strefę, no i mamy kolejny impuls wzrostowy. Teraz jak sobie przejdziemy na wykres, który pokazuje nam order book, to zobaczymy, że w okolicach 92 tysięcy mamy 640 i 630 bitcoinów, czyli ponad 1200 bitcoinów czeka w zleceniach limit na giełdzie Binance do zakupu. Co nam to mówi? Mówi to nam tyle, że to by mogło się nam zgrywać z tym wykresem, czyli jeśli mamy range, i zejdźmy sobie nawet na H1, to zobacz, że byłby to bardzo ciekawy koncept. Co ja mam przez to na myśli? Jak sobie rozłożymy teraz FIBO, które wskaże nam strefy oporu, no to widzimy, że jesteśmy teraz w strefie podażowej. Widzisz to tutaj, nie? Co to oznacza? Jeśli te strefy tutaj miałyby się sprawdzić, no to idealne byłoby właśnie zejść z tego miejsca aż do płynności na ten dołek, wtedy zebranie tej płynności, no i tutaj szukanie pozycji długiej. Biorąc pod uwagę aspekt DXY, który teraz jest w tendencji wzrostowej, a historycznie jeśli indeks dolara, czyli ten wykres wzrasta, no to krypto spada, to zobacz, że my tutaj mamy bardzo ważne dwa momenty. Pierwszy moment został już teraz przebity i to jest ten moment tutaj. Zobacz, przebijamy go, zobaczymy, gdzie się zamkniemy. To jest wykres 6-godzinowy, więc naturalnym oporem jest dla nas ta strefa. Czyli dopiero z okolic 100 punktów warto byłoby poszukać pozycji długiej, bo to by była fajna konfluencja, czyli z tego miejsca mógłby DXY zacząć zawracać, a jak on zacznie zawracać, to wtedy ma więcej przestrzeni Bitcoin do wzrostów. Jednym jeszcze z takich szybszych poziomów oporu może być okolica 99,857, czyli gdzieś tutaj. I stąd właśnie szukanie zawrotki. Wszystko zależy od tego, jak będzie reagował Bitcoin w tej strefie, o której tutaj mówiliśmy, czy rzeczywiście zaczniemy schodzić poniżej. No bo biorąc pod uwagę tą świecę, tutaj ten knot na H1, no to widzimy silną presję kupujących, dlatego tutaj jest tak dużo zleceń, 1200 bitcoinów czeka na zakupy. I teraz jeszcze dominacja USDT, która mówi nam o tym, że my tutaj potrzebujemy zejść poniżej tego dołka, który mamy zaznaczony. No i oczywiście ten spadek na dominację USDT z ostatnich kilku dni mówi nam o tym, że krypto wzrastało. Jeśli my zaczniemy tutaj na tym wykresie rosnąć, no to krypto będzie spadać, no bo jeśli dominacja USDT rośnie, to znaczy, że więcej środków jest w stablach niż w altcoinach. Oczywiście w dużym uproszczeniu, po prostu stable przechodzą, ludzie wymieniają altcoiny na stable. No i teraz my złapaliśmy się tutaj na strefie wsparcia. Skoro strefa wsparcia, to technicznie powinniśmy wzrastać. Czyli może się rozegrać ten scenariusz, który jest tutaj rozrysowany. Zejście do tego poziomu, potwierdzenie tej linii trendu albo tej strefy oporu i dopiero wtedy impuls spadkowy. Co to dla nas oznacza? Że kolejne kilkanaście godzin może być dla nas bardziej prospadkowe na krypto, czyli to jest moment zabezpieczenia pozycji, zrealizowania części zysków i tak dalej, i tak dalej. I strefy, na które musimy zwrócić uwagę, to 5,36 i okolice 5,65%. Jeśli chodzi o Ethereum, zareagował na opór z D1, czyli 1812, przez chwilę był ponad 1812 Ether kosztował. No i teraz mamy tendencję spadkową. Biorąc pod uwagę możliwe teraz rozgrywki, co możemy z tym zrobić, no to pierwsza strefa, którą widzę, no to na pewno jest ta strefa tutaj w okolicy tych szczytów, czyli w okolicy 1670. Biorąc pod uwagę jeszcze to, co się dzisiaj wydarzyło, jeśli on by miał nie zejść tak nisko, no to strefy z Fibonacciego, które jesteśmy w stanie sobie tutaj zaznaczyć, no to mamy pierwszą strefę w okolicy 1735 albo utrzymanie tego 1777. Biorąc pod uwagę to miejsce, gdzie jest USDT, Możliwe, że ten spadek będzie głębszy, sam wiesz, jak Ether teraz reaguje. Więc te trzy strefy, które omówiłem, musimy wziąć pod uwagę. Następnie jeśli chodzi o TAO, zobacz, piękna świeca God Candle na TAO na wykresie 4-godzinowym. My tutaj jesteśmy w bardzo silnej strefie oporu, więc na razie nie przewidujemy nic mocniejszego. Relatywnie możemy też sprawdzić, co będzie się działo w okolicy 370 dolarów, czyli ta strefa może być teraz targetem do naszych longów, jeśli były łapane z tego czerwonego boksa. Jeśli ta strefa, w której jesteśmy teraz, wciąż będzie taką mocno podażową, będą stąd spadki, no to mamy wsparcie na 322 albo na 300 dolarów, skąd można szukać pozycji długiej. Głębsze zejście to już okolice 275. Jeśli chodzi o SUI, pięknie przebija się przez strefę oporu. Teraz reaguje na ostatnie szczyty. No i zobaczymy, co będzie dalej, biorąc pod uwagę aktualną strukturę, no to do longów dołączałbym dopiero po reteście okolic 2,73. XRP weszło w naszą strefę z wczorajszego live'a, czyli strefę oporu. Tak jak mówiłem, w zależności od tego, w którą stronę wybijemy tego czerwonego boksa, w tamtą stronę mógłbym oczekiwać kierunku dla XRP. Na ten moment wygląda, że miałoby być to kierunek na północ, czyli na wzrosty, więc naturalnym poziomem oporu pierwszym będzie okolica 2,45, gdybyśmy utrzymali się ponad tym czerwonym boksem. Jednak teraz jesteśmy w dość silnej strefie podażowej, która mogłaby nam wysłać XRP w okolice z powrotem do boksa na 2 dolary lub dolar 90 w okolicy tego order blocka, dolar 98. Następnie Fartcoin, tak czysto informacyjnie, trzeba delikatnie zmienić strefy. Strefy na Fartcoinie, którym bym się przyglądał, no to jest strefa 1,06, a następnie cały ten box od 97 centów do 93. Jeśli chodzi o Ondo, Ondo delikatnie, Ondo zareagowało na ME50 Weekly, strefy pozostają bez zmian, czyli 0,92, następnie 0,90, no i 0,88 pod ewentualną silniejszą korektę. Następnie Atom jest w strefie podażowej, jest reakcja, mamy strefy do przesunięcia, czyli okolice 4,26 pierwsze wsparcie, następnie 4,15 lub utrzymanie tego poziomu na 4,32. Jeśli chodzi o Sonika, przebił linię trendu, zareagował na nasz opór, który wczoraj rysowaliśmy na 52 centy, więc teraz to, czego bym oczekiwał, no to najlepiej dla mnie byłoby właśnie zejść w okolice Golden Pocket, które właśnie teraz zaznaczam. No i mamy wtedy strefę w okolicach 49 centów, co fajnie by korelowało właśnie z tymi szczytami. Cała ta strefa byłaby dobrym miejscem właśnie potwierdzenia linii trendu i dołączenia do impulsu wzrostowego. Jeśli ta strefa zostanie utracona, no to wtedy szukamy z powrotem jakiegoś wejścia w tym szarym boksie. Jeśli chodzi o Total Trójkę, bo o niej też nie wspomnieliśmy, to bardzo ciekawa rzecz. Total Trójka, czyli kapitalizacja altcoinów. Mamy tutaj do czynienia z odwróconą głową i ramionami i gdybyśmy sobie wzięli target z tego miejsca, no to on może nam oscylować właśnie w okolicach nawet 900 do 920 Miliardów kapitalizacji, co dałoby duże wzrosty dla altcoinów. Jednak na ten moment mamy pewną reakcję podażową, co za tym idzie. Altcoiny mogą delikatnie spadać, więc szukamy sobie możliwych poziomów, gdzie szukać nowych pozycji długich. Na pewno najciekawszym poziomem byłaby okolica 784 miliardy kapitalizacji. Tu jest potwierdzenie tych szczytów oraz ważny poziom Fibonacciego Golden Pocket. Gdyby jednak ta korekta była troszeczkę niższa, no to właśnie tutaj ten szczyt wraz z 0,382, czyli 700, 800 miliardów kapitalizacji, no również miejsce do ciekawego zbierania pozycji długich na altcoinach. Jeśli chciałbyś więcej takich analiz, zobacz dzień po dniu, ja wraz z Rokim analizujemy tutaj coiny takie, które Tobie są potrzebne. Jest też kanał Greenfield, gdzie ja dzielę się swoimi zagrywkami. Ostatnio weekend świetnie rozegrany. Moje rozkminy bez żadnych filtrów, to co myślę, to piszę. Nasze wyniki, zobacz, piękne wyniki na naszej grupie. Moje alerty z TradingView, no i czat traderów. Myślę, że to jest najfajniejsza wartość, bo możesz rozmawiać też z innymi traderami na temat tego, co oni grają, w jaki sposób patrzą na rynek. Oraz jeśli dołączysz do naszego Telegrama, no to masz dostęp do naszej całej platformy tradingowej, kurs tradingowy od A do Z, co tydzień nowe lekcje. Cała platforma wygląda następująco, masz podzielone to wszystko na edukację krypto i trading. Jeśli chcesz dołączyć, a nie wiesz, jak to zrobić, no to tutaj pod materiałem masz pierwszy link w opisie. Przechodzisz na naszą stronę, na której wystarczy sobie wybrać odpowiednią opcję. Tutaj Telegram Pro masz dosłownie za darmo i co bardzo ważne, w dostępie do Telegrama Pro, czyli przy założeniu konta na giełdzie, na której ja cały czas gram z kryptowariatami, mam tutaj swój challenge, no to będziesz mógł otrzymać ten kurs tradingowy, którego wartość wynosi ponad 2000 zł. Nic prostszego, jesteś prowadzony za rączkę, bez różnicy, który przycisk wybierzesz. Jesteś poprowadzony przez pełen proces, więc czekają jeszcze na Ciebie dzisiaj na naszej grupie na Telegramie analizy takich coinów jak AVAX, jak Algo, jak ARB, jak WIF, jak Pepe, jak NEAR, jak Link, no i jak Solana, którą będę aktualizował, bo będę prawdopodobnie zastanawiał się nad shortem. Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję. Dziękuję Ci za dzisiaj. Do następnego razu. Cześć!